Apple w końcu udostępniło aktualizację iOS siedemnaście kropka cztery, a więc krótkie przedstawienie najnowszych i najważniejszych nowości. Nowości dotyczące aplikacji w Unii Europejskiej. Mieszkańcy Unii Europejskiej mają teraz dostęp do nowych opcji, które pozwalają między innymi na instalowanie aplikacji z alternatywnych sklepów z aplikacjami, zarządzanie domyślną przeglądarką internetu lub na przykład korzystanie z alternatywnych opcji płatności za aplikacje w App Store oznaczone plakietką zakupów zewnętrznych. Sześć nowych emotek to kolejna nowość, którą Apple wprowadza do aktualizacji siedemnaście kropka cztery. Kilka dość istotnych poprawek systemowych. Informacje o kondycji baterii w ustawieniach na iPhone'ach piętnaście i iPhone'ach piętnaście Pro obejmują liczbę cykli baterii, datę produkcji oraz datę pierwszego użycia. Funkcja ochrony skradzionego urządzenia obsługuje podwyższony poziom bezpieczeństwa w dowolnym miejscu. W praktyce, jeżeli iPhone zauważy, że jest na przykład poza domem lub zostanie oznaczone jako skradzione, nie będziemy mogli od razu zmienić hasła do Apple I D. Będziemy musieli odczekać godzinę. Kolejna poprawka, ta dotyczy Apple Podcast. Zapisy odcinków w języku angielskim, hiszpańskim, francuskim oraz niemieckim pozwalają śledzić tekst wyróżniany w miarę odtwarzania odcinka. To było krótkie podsumowanie najnowszej aktualizacji iOS siedemnaście kropka cztery. Do usłyszenia.